Blop, blop, co się dzieje?
Ej, co my tu robimy? Co to za miejsce?
W jakiejś klatce się obudziliśmy, co jest grane? Gdzie my? Ej, zobacz, co tu mi pisze.
Ej, widzowie, napiszcie, co to jest.
Widzowie, musicie chyba zostawić subika, co jest grane. No ale dobra, kontynuujmy. Tutaj jest jakiś napis.
Napiszcie, co to jest za klatka, widzowie. Ej, właśnie, tu jest jakiś napis.
Have fun, start.
Ej, czyli żeby mieć fan, to trzeba kliknąć.
Ja musimy kliknąć guzik, czy mieć frajdę?
Dobra, to...
Klikamy.
O! Ej, ja tu jestem, stary, a ty? O, dobra, też cię widzę.
O, jestem.
Ej, dobra, widzowie, napiszcie, co to za miejsce, bo ja nie mam pojęcia.
Ty, wszystko tu jest pozamykane.
Ej, co jest? O co tu chodzi, widzowie?
Co się dzieje?
Ja cię kręcę. Ej, ty...
Chyba musimy tutaj wejść, co?
No, bo to jest pierwsze. Wejdźmy tutaj. Ej, co?
O kurczę.
Ej, o nie, czy my...
Chyba musimy na dół zlecieć.
Musimy tam zlecieć na dół. Ja cię kręcę, poczekaj.
Uważaj, bo to jest sztuczna woda.
Ej, właśnie, tam jest sztuczna woda. Ja musiałem tutaj sobie zwiększyć render distance.
A może nie? A nie, to była sztuczna woda.
O, ej, tam jest prawdziwa, tam jest prawdziwa, tam jest prawdziwa, stary. Musisz tutaj... O, o, o. Ej, ej, bo ona się robi na czas, co jest?
<laughs>
Poczekaj, stary.
Musimy poczekać. O Jezu, spadłem.
Dobra. Ej, dobra.
A, idź prawie.
No nie! Ej, o co tu chodzi, widzowie? Ja cię kręcę. Co to za miejsce dziwne. Dobra. O. No nie, prawie. <laughs> Nie, ej.
Dobra, skaczę.
Kurczę, blip. Dobra, 3, 4.
O!
O, udało ci się?
Padłem.
Kurczę, no nie.
<laughs> Jaki ty jesteś głupi czasami.
Dobra.
Jak to mogłeś tam nie trafić?
No znowu.
Ja cię kręcę.
Dobra. No nie. <laughs> Ja nie mogę, co się dzieje?
<laughs>
Dobra, teraz. No nie, no co jest?
O co tu chodzi? <laughs>
Dobra, poczekaj, blip. Ja cię kręcę, gdzie ja mam tam skoczyć? O! No nie. <laughs> Ja.
Ja się kręcę, dobra. Ja jeszcze tutaj kliknę guziczek.
No nie, no chłopie, czekaj na mnie.
Uuu, no dobra.
No nie.
No jest, znowu tu jestem.
O! No widzisz, musisz na mnie czekać.
Ajajaj. Czemu ja tu wróciłem?
<laughs> Ja nie mogę. Poczekaj, a ty może jakoś tutaj naokoło będziesz szybciej. Ja nie mogę. O co tu chodzi, widzowie? Co to za O! O!
Ej, bo coś samo zamienia wodę.
To się nie zamienia samo w wodę. To się po prostu zmienia co czas.
Zamienia.
To się nie zamienia samo w wodę, chłopie.
Się zamienia samą wodę, koleś.
Nie zamienia, ja...
Patrz, jeszcze raz to zrobię. Trzeci raz to zrobię.
No to dawaj.
Patrz.
O, udało mi się! Dobra. Bo z tobą leciałem.
Mówiłem, samo się zamienia wodę. Ty jesteś jakiś naprawdę ciamajdą.
Bo z tobą leciałem. Dobra, ja cię kręcę, widzowie. Udało się. Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem. O, odblokował się kolejny.
O.
No, jeśli ten był taki ciężki.
Ale te drzwi się chyba otwierają po kolei za każdym razem, jak coś przejdziemy. Ciekawe, co jest na ostatnim poziomie.
No właśnie, ciekawe, ciekawe. Ja cię kręcę.
Dobra. Tu już widać wodę.
O! No, no, no.
Skaczesz?
Skoczyłem. O! No nie, no serio? Ja cię kręcę.
Sztuczna woda?
Sztuczna woda, no. Dobra, no nie.
Ja cię kręcę.
Ja. Czekaj. Dobra, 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 dobra. No nie. Ej, ty, bo to jest sztuczna woda, ona tam jest wykrywa.
Ajaj.
Trzeba tutaj znaleźć gdzieś inną. Poczekaj. To ma sens, to ma sens, to ma sens, tylko... A.
O, widzę, widzę, widzę tutaj. Blop. Zobacz.
Gdzie?
Widzisz? A nie, to był dywan. <laughs> Ja ci kręcę.
Ale to też chyba się z czasem zmienia, ja się kręcę. O. A.
Tam to się nie zmieniało z czasem, głuptacie. Patrz. Patrz, jak ja to tak to robią profesjonaliści.
Racja, racja, trzeba być kurczę sprytnym w życiu, widzowie.
O, jesteś. O Jezu!
<laughs> Chłopie, chciałeś tego, Freda.
Ech.
<laughs> Ja do ciebie nie skaczę, bo ty mnie zrzuci.
Chciałeś zrobić Freda, Fred zrobił ciebie.
No tak było. Dobra, jestem.
O, teraz tu powoli.
Powoli. Chyba takie było przeznaczenie tego. Ty, no chłopie.
<laughs> Ej, ej!
Nie chcesz się ze mną bić. No nie, no chłopie! Przesada, przesada.
No, sam zaskoczyłeś.
Przesada.
Gdzie chciałem do tyłu popchnąć, nie na dół. Dobra. Ops. O, teraz możesz chyba.
O! Co jest?
O.
No, dobra, pięknie. Dobra, lecimy dalej, stary. Dobra, chodźmy, już mamy
I teraz się trzecia. Jak to się dzieje, że to się samo otwiera? To jest moje pytanie.
Ja, ale kto nas tu uwięził? Może to Skibidi Toilet. Dobra, tam jest pewnie sztuczna woda, tam jest prawdziwa.
Myślę, że to Wojan zrobił.
Dobra, kurczę, tam jest prawdziwa woda.
No nie, ja myślę, że to na odwrót, wiesz?
Tak?
A nie. To nie na odwrót.
Dobra, tutaj trzeba jakoś trafić, tylko to jest sztuczna woda.
Kurczę. To, ale to trudne.
Nie, nie da się tam, tam jest też sztuczna.
Ups.
A da się tak jak...
Kurczę, kurczę, kurczę.
Dobra.
Ajajaj, trudne to. Tędy chyba trzeba, co?
No. O, no nie, niestety się nie udało.
Ajajaj.
<laughs>
Trudne to, widzowie. Napiszcie, czy wy dalibyście radę.
No właśnie.
Kurczaki.
Kurczaczki pieczone.
Dobra, teraz tędy. Tędy, tędy. Ajajaj. Dobra, starej sztuczki trzeba użyć.
No nie. Starego misia nasz sztuczny miodek nie oszukasz. A my jesteśmy dosłownie misiami.
Ajajaj, prawie.
No widzisz. O. Ciekawe.
Gdzie ty jesteś, Blop?
Tutaj jest ten blip. Hejka.
<laughs>
Napiszcie, widzowie, czy powinniśmy w ogóle tak robić. Czy to nie jest oszukiwanie za bardzo.
Chyba to jest chyba oszukiwanie. Jak Wojan się o tym dowie, że my tak robimy,
Ej, właśnie. Tylko nie Wojan, chłop.
to będzie grubo.
Jeśli jeszcze nie widzieliście ostatniego filmu z Apokalipsą, to widzowie, musicie go zobaczyć.
Jestem.
Ej ty, bo ta woda miga, ona nie jest prawdziwa też.
No to jest. Nie, no jest, musisz wyczuć. Moment.
Ja cię kręcę, jaka ciężka jest ta mapa. Dobra, lecimy dalej, blip. Napiszcie, widzowie, jeśli chcecie więcej tutaj. To, nie, <laughs> to było to, chłopie. To było to poprzednie.
O, bo gdy muszę jeszcze raz to zrobić.
No. Ja tu wybadam już kolejne, ale czekam tak na ciebie.
Ajaj.
Nie przejdę tego do końca. Czekaj. O jeny, jak to zobaczysz, chłopie. Ej, ty!
Ajaj.
Co? Co tu się stało właśnie?
Co?
Byś widział, chłopie. Co tu się od ten zrobiło?
To jest niemożliwe, ty.
Co to?
Koleś.
Ej. Co jest? Ej, a co jakby skoczyć i w tym kliknąć przycisk?
Mogłoby się udać. Spróbuję tego.
Spróbuję.
Ajaj, prawie. Jeszcze raz.
Ej, tylko... Dobra, tu jeszcze bardziej można oszukać w sumie, widzowie, bo jest jedno na drugim. Cyk, cyk. Dobra.
Kurczę, nie uda się. Jeszcze raz.
O, widzowie, co tu się odwala? Ja cię kręcę.
Kurczę.
Dobra, chyba się uda.
Jeszcze raz.
W końcu się uda, tylko co tu się dzieje? Dobra, muszę skakać, to wtedy się poruszam jednak.
Kurczę, jeszcze raz.
O, o.
Na mnie byś poczekał, co?
No czekam, czekam. Wow. Wracam do ciebie, stary. O nie, nie odblokowałem nam kolejnego.
Wracaj, wracaj.
Ale wracam do ciebie. W takim razie. Dobra, cyk. O kurczę. Ty, no chłopie.
To jest niemożliwe, wiesz?
Musisz z pełnią życia to robić, chłopie. Ej, ty tam jest command block, może to było jednak hagi-wagi. Kurczę. Ała. Tu pam pom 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 pom.
Nie, to jest niemożliwe, koleś.
Zielone, zielone. No to nie musisz wodę, musisz po kolei znowu tutaj. Niestety, takie są realia, blip.
No nie, zaraz coś zrobię. Dzwonię zaraz do Wojana, wiesz?
<laughs> Dzwoń, dzwoń. O. Dobra, git. Para pam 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 pam. Ej, ej, chłopie! Masz szczęście.
<laughs> Dobrze ci tak.
Ech.
Co ty tam siorbiesz? No nie, no serio?
No.
<laughs> Blip.
O jest, dobra. Jakoś się udało.
Tak? Super. Lecimy kolejny. A da się zniszczyć to szkło? <laughs>
Nie da się. Jak ty to zrobiłeś, ty?
Co?
Patrz, ja próbuję, nie da się.
Nieważne. Wracamy. Pum purum, pum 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 pum.
Ty, bo tu nic nie widać.
Ty spróbuj skoczyć na sam dół i zobaczysz, jaki jest dziwny ten poziom. To jest taki śmieszek. O kurczę. <gasps> Na pół życia. Dobra, da się, widzowie, to przejść naszą taktyką. Widzisz, co tam się dzieje?
Co się dzieje? Nie mogę.
Give me everything.
Odpycha mnie. O co tu chodzi?
No właśnie, nie wiem. Dobre pytanie, Blipens. Blipens. Woda, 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 woda. Dobra. Kurczę, o co tu chodzi? Widzowie, napiszcie, o co w tym chodzi.
Chyba jakiś labirynt, wiesz?
Może, ej, może to jest ten. Woda Skibidi Toilet, ona jest zawsze taka ten. Taka niebezpieczna.
Rogiem musisz iść, patrz. O, udało się.
O!
Teraz kolejne, szybko. Zanim nas Skibidi Toilet złapie, bo słyszałem, że po tych rejonach czasu jest Skibidi Toilet, widzowie.
Jak ty to zrobiłeś, stary?
Tylko taka ta. O, grogiem, lewą ścianką musisz chodzić. Przytrzymaj ścianki.
A, no kurde, spadłem. A co dalej? W sensie od lewej ścianki, tak?
O, udało mi się kolejne.
Serio?
Trzymaj się lewej ścianki po prostu.
<laughs> No nie działa. Widzowie to...
Jesteś na dole?
No.
To podejdź do lewej ścianki i po prostu się jej trzymaj, wtedy dasz radę.
O, dobra, działa.
Ja tak mi się tak udało. Też tutaj klikam guzik i otwieram kolejne drzwi. To nie będziesz musiał tego... <gasps> Teraz tutaj na początku się otworzyło coś.
Ej, ty, bo... Kurczę.
Powoli musisz, cierpliwie.
Jak to jest dziwne.
Pomogę ci. Już przeszedłeś?
No dobra. No nie, tu się baguje w tym.
Patrz, patrz, patrz.
A, spadłem.
Jak ty zginąłeś?
No właśnie, nie wiem, ja tam ciągle ginę.
Patrz, patrz, patrz.
No.
Tędy. Kurczę, patrz, patrz, patrz. No, tędy. Ale mnie nie popychaj.
No. To dawaj.
No to... Wyjdź stąd.
No, to samo robi.
Jak ja to przed chwilą przeszedłem, widzowie? To jest dobre pytanie. Aj, cześć. Co jest grane?
O co tu chodzi? O!
O.
Jak skaczesz, to da się jakoś tu podróżować.
Ścianę musisz się trzymać. No właśnie, nie możesz skakać, patrz, ściany się trzymaj. Tylko mnie nie popychaj, koleś.
No ja cię nie popycham. A może jednak cię popchnę w tamtą stronę.
Koleś, no. Aj, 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 kurczę.
Ej, co jest? Ruszyłem się jakoś.
A może tą ścianką, ty? No co tu chodzi?
Ej, nie no, o co tu chodzi, Blipens?
O.
O!
A.
No nie! Jak ty to zrobiłeś?
No mi się udało. Proszę bardzo. Normalnie.
No.
<laughs> Jeszcze raz mam ci to pomóc? Naprawdę taki słabiutki jest, to napiszcie w komentarzu, widzowie, blapcia Majda, bo tutaj na niego musimy czekać długo.
No ale jak to zrobiłeś, chłopie?
Po prostu. Oj. Spadłem. Dobra.
No nie, no.
No Jezu, teraz nie wpadł.
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Jaki ty jesteś naprawdę słabiutki. Ty, jak ja teraz tego nie mogę spaść?
Widzowie, jesteśmy dobrzy.
No <laughs> Jezu. Dobra. Tylko filmika nie wyłączajcie, widzowie, zaraz, zaraz to przejdziemy.
No, zaraz to przejdziemy. Ale nie wycinamy tego, bo jesteśmy realni.
Tylko musimy na blopa poczekać. Nie oszukujemy w filmikach.
Jesteśmy naprawdę prawdziwymi youtuberami.
Przecież spadłem, halo, popchnęło mnie tam.
Ach.
Chodź. Dobra. <laughs> Nie mogę tam wpaść.
O! O!
O, co to ma być? Przecież spadłem, halo. Pierwszy raz mi się nie może udawać, wcześniej za pierwszym leciałem, a teraz nagle o co chodzi, widzowie? No przecież jestem w wodzie, halo. Udało ci się?
Nie.
Ja ci kręcę. O, to mnie popchnęło. Widzowie, widzieliście to? Chyba powtórkę zrobię.
Co? Ja tu już wszystkiego się łapię, stary.
Ja cię kręcę. A tu spróbuj prawą.
Ja wiem, jaką prawą zrobię.
Nie no, prawą nie. <laughs> Dobra, widzowie, to już nie jest śmieszne. Co to ma być? Zaraz dzwonię do Bill Gatesa.
Wow, ty! Ty no jak próbowałem oszukać, to mi nawet nie wyszło. Czaisz bazę?
Ja cię kręcę. Ja, co, jak chciałeś oszukać?
Co?
Jak próbowałeś oszukać?
Zaraz zobaczysz, jak to przyjdzie. Ja nie mogę, co tu się dzieje, widzowie?
O, w końcu. Co już zrobiłeś?
Ej, jak ty to zrobiłeś?
Ja.
W co ty wpadłeś?
Co?
O, no nie, no co tu się dzieje?
Patrz, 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 patrz.
No.
<laughs> Dobra, zniszcz to.
Tutaj masz wyjście. Pewniaczek taki.
Dobra.
Ja nie mogę.
Ja cię kręcę.
Flip, ale to jest dziwne, widzowie. Napiszcie.
Niszczymy tutaj redstone. No co to ma być, widzowie? Zaraz tutaj coś... O Jezu, niechcący puściłem.
Nie no, to nie zadziała. Tutaj musimy i...
Zadziała, zadziała. Zobaczysz?
Na pewno?
Na pewno. Ale to się długo kopie.
Ja nie mogę.
Tylko żeby świat nie wybuchł. Jak Wojan się dowie, że to coś mu niszczymy, to się tak wkurzy.
O! A Wojan też tu grał?
To jest... Wojan nas to chyba zamknął z tego, co ja kojarzę. I patrz. O Jezu.
I co teraz?
O Jezu.
Ej, stary!
Co?
Co to są za rzeczy jakieś dziwne wybudowane?
O Jezu. O, kliknąłem. Udało mi się.
Jak?
<laughs> Nie wiem. Dobra, widzowie, jest. Ile to trwało. W końcu nam się udało. No po prostu prześlizgnij się obok guzika i go kliknij. Blop.
No ja go klikam milion razy już.
To nie takie trudne.
Daj mi opa może. O!
O jest blop, skąd ty się tu wziąłeś nagle? Udało ci się?
Nie wiem. Pamiętaj, to akurat wycinamy. <laughs> Lecimy dalej.
<laughs>
O, tu jest woda, jakie łatwe. Wow!
Co?
<laughs> Ej, co jest?
Co się stało?
Co? Co jest? Nie, ja nie mam siły już na tę mapę, chłopie.
A ja wiem, co trzeba zrobić, dobra.
<laughs>
Pa.
Jaki ten? Co trzeba zrobić?
Trzeba się o to przytrzymać. W sensie podpórką zrobić.
Podpowiedź?
No nie.
Podpowiedź, ty kliknij podpowiedź.
Gdzie jest podpowiedź?
<laughs> Tutaj. Ale to jest ty, to jest mądre. To jest mądre. Jest naprawdę mądre. Zobacz, wracaj tu.
A, bo u góry jest guzik, tak?
Tu jest guzik.
Aha. <laughs> Ale dobre. Taki odwrotny poziom. Dobra, dawaj dalej, lecimy.
Aj, czekajcie.
O kurcze. Ej, dobra, udało mi się. Chyba najprostszy dotychczas to był.
Aj, czekajcie. Trzeba tutaj perfekcyjnie skoczyć.
Musisz dobrze skoczyć.
Kurczę. Jeszcze raz, jeszcze raz. Kurczę. Dobra. No co to ma być? Dobra, widzowie. Musi się udać. Haha. No, pomóż jak. O.
Chłopie, jak ci pomóc?
To oszukam, widzowie, zobaczcie to.
O, blip. Ptaszki ćwierkają, że w naszym lesie urosły 3 drzewa.
No nie. Uuu.
A to bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Nie, no, co to jest? Dobra, oszukujemy tutaj, widzowie, bo ja już nie wytrzymam.
Oszukujemy, nie ma tego.
No nie.
Zobaczmy, co będzie kolejne.
Ej, poczekaj na mnie.
Czekam, czekam.
Razem przechodzimy to. Musimy razem się wydostać.
Ja wiem, ja wiem. I znowu tu jest hint. Huh. Every day I'm shopping. Du, du, du. Para, pa, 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 pa.
O, w końcu, dobra.
Udało ci się? To chodź do mnie. Czekam na ciebie.
Udało mi się, idziemy. Już tylko dwa nam zostały.
Ulala. Bardzo dobrze, stary. W takim razie. Dobra, cyk.
O co tu chodzi? To jakaś jest podpucha, czy?
Ja mam... No to jest podpucha straszna.
Zobaczmy. Ja... To był lapis od początku? Ej, znowu oszukujemy? Ale się wkurzy, jak to zobaczy.
Nie oszukujemy, to jest, chłopie. Gdyby tak nie można było, to by tak nie było.
Prawie tak.
To, skibidi dab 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 s s skibidi. No nie wiem już, stary, już widzowie się nudzą na pewno, trzeba to kończyć.
<laughs> Trzeba zobaczyć, co jest na końcu.
No właśnie. <laughs> Nie no, kurczę.
Ojeju.
Ty kurwisie.
Co?
Co?
Co powiedziałeś?
<laughs> Nic.
Zlatuję do ciebie.
O, udało się. Ej, ty stary, tu jest drabinka. Wystarczy na nią skoczyć, zobacz.
<gasps> Faktycznie, patrz, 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 patrz.
No ale musisz się jej złapać.
No, no.
No.
O!
Pięknie, Blip. Jestem z ciebie dumny. Dobra, lecimy dalej. Przedostatni już. Ej, ty, głowa smoka tam była.
Jakiś smok? To na dole będzie smok?
Jo, ale fajne. Ej, co?
No zjadł.
Czyli nie można do niego wchodzić, bo nas zje.
<laughs> Jak to jest zrobione? Kurczę.
Trzeba wypatrzeć znowu.
Chyba od drugiej strony, co?
Ha.
Ać, ać, ać.
Ej, co jest? Ty, da się wylądować na smoku po prostu.
Tak?
No.
Nie.
Tak. Kurczę. Ej, no ja wylądowałem normalnie na smoku.
Nie da się, co ty gadasz?
Na wełnie musisz wylądować.
Co?
Na wełnie smoka. Jakkolwiek to nie brzmi.
No nie.
No tak.
O, faktycznie. Że mnie zjadł.
Tutaj jakoś trzeba chyba skoczyć. Pod kątem.
I teraz tak. Aj, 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 aj.
Kurczę, ej, ciężkie to jest. Ty, ale tam chyba da się ten. Tam da się skoczyć. Chyba to jest takie coś, widzowie, dziwne, śmieszne.
Aj, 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 aj.
Czy to jest ta sytuacja, w której jeden piksel wody nas ratuje?
O! Udało mi się.
Jak to zrobiłeś?
Stamtąd. Tu, tam stań.
Stąd?
Tam stań.
Tu, no.
I skocz tak idealnie w ten kąt. Ale tu na kącie stań, co nie? Jak ty jesteś głupi.
Czekaj. <laughs> Jaki kąt?
Patrz, stań tutaj nade mną, prosto nade mną.
Który kąt? No.
No. I tam w buźkę niego. A tak skacz bokiem, co nie?
Buźkę niego?
Tak prosto, właśnie tak, żebyś zleciał prosto po tym, po jego wardze.
Aha, dobra. Ale już wtedy stać, czy nie?
No nie do końca.
Czy lecieć bokiem?
No nie, cały czas do przodu. Musisz lecieć bokiem i do przodu naraz z kosem, co nie?
A który bok?
Z kosem.
Z kosem.
No dobra, ja już lecę dalej.
Nie no, chłopie, ostatni to masz poczekać.
Masz, to ja tak pomogę.
O! O, no aha, <laughs> zlagowało mnie. Świetnie. Ty, śmieszny ten smoczek. Czekaj, jak to zrobiłeś? No, czekaj, tu trzeba między płotki, czy co?
Ja ci tu pomogę już, <laughs> niszczę tutaj.
Między płotki tam się trzeba wbić?
Nie, nie, nie. Bo to jest górny płotek, który cię blokuje, musisz tak idealnie wlecieć. Ja ci kręcę, tam jest woda przecież pomiędzy nimi.
Aha, idealnie, idealnie do dziury. No.
Ty <laughs> jesteś ślepy.
<laughs> No nie wiem. To, że fartem na to wpadłeś.
Już ci tu niszczę, poczekaj, poczekaj.
O.
O.
Dobra.
Proszę bardzo.
Z czego ma się... A nie!
Lecimy kolejnego.
O, dobra. Lecimy ostatni, widzowie, i zobaczymy, co to jest za mapa. Zostawcie łapkę w górę i komentarz.
Zobacz, jak to wygląda.
Ja cię kręcę.
Lego świat.
Lego świat. Yes!
No tak, wiem. Tańczowy dropper nagle się pojawił. Bądź super.
I'm YouTuber.
Co jest?
To right click. Ale fajny.
Podpowiedź. Taka właśnie podpowiedź.
Jo, o, nie działa.
Ja musimy z tego zielonego miejsca wyjść.
Możliwe.
Bo tak zielone tutaj coś mi nie gra, co nie?
Mhm. Czekaj.
No co?
Nie.
O. No, chyba z zielonego miejsca.
Zadziałało. No ej, chłopie, co to było?
<laughs>
Chłopie.
Dobra.
Nieładnie.
Lecę. Aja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 j.
Dum, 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 dum.
Prawie mi się udało, Blop, prawie mi się udało. Dobra, to z tego zielonego miejsca trzeba.
A do tej wody musisz, czy co?
No, do wody, do wody.
No ale normalnie ta woda nie działa.
Tam musisz się wybiec. Jak nie? O, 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 o. Udało się. Udało się. A nie.
Ja. Udało ci się? Czekaj.
To nie jest prawdziwe zakończenie. Musisz wskoczyć slime blokiem. Slime block jest ukryty pod dywanem?
Jakim dywanem?
Co?
Ej, to on jest pewnie idealnie pod tym blokiem, czy coś.
Ja. Na jakimś dywanie musi być. Nie, bo
Pierwszy zielony dywan? Możliwe.
Nie, na samym dole jakiś dywan może być.
Aha, że u ciebie, ta? Czy gdzie?
No nie, ja tam musiałem te umrzeć.
Aha.
To była taka pułapka, co nie? No Mam pomysł. Poczekaj, poczekaj, patrz, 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 patrz.
O. No. Jak ty to zrobiłeś, Blip?
O! Co jest? <laughs> Gdzieś tu musi być dywan, ja tego dywanu poszukam teraz na szybciutko. O.